Drodzy przyjaciele, dziś zbieramy się na modlitwie, aby zastanowić się nad wytrwałością i zaufaniem w trudnych czasach. Przypomnijmy sobie słowa Jakuba jeden, dwanaście. Szczęśliwy człowiek, który wytrwa w próbie, bo gdy zostanie uznany za godnego, otrzyma wieniec życia, który Bóg obiecał tym, którzy Go miłują. Ten fragment przypomina nam, że nawet w trudnościach mamy obietnicę większej nagrody. Zastanówmy się, jak możemy zachować naszą wiarę i nadzieję, wiedząc, że nie jesteśmy sami w naszej podróży. I dziś prośmy o ochronę i wstawiennictwo świętej Rity. Święta Rito, adwokatko spraw niemożliwych, dzisiaj zwracamy się do Ciebie z sercami pełnymi nadziei i wiary. Ty, która poznałaś cierpienie i ból, rozumiesz nasze codzienne zmagania. Wstawiaj się za nami u Jezusa, prosząc, aby dał nam siłę niepoddawania się w obliczu przeciwności. Droga święta Rito, Ty, która przezwyciężyłaś tyle przeszkód w swoim życiu na ziemi, naucz nas wytrwałości. Pomóż nam wierzyć, że tak jak nadszedł Twój czas łaski, tak i nasz nadejdzie. Obyśmy mieli cierpliwość i zaufanie, by czekać na odpowiedni moment od Boga w naszym życiu. Chroń cały lud polski przed wszelkimi pułapkami wroga. Prosimy o Twoje wstawiennictwo, abyśmy mogli znaleźć pokój pośród burz. Niech Twój przykład wiary inspiruje nas do pełnego zaufania planom Boga, nawet gdy ich nie rozumiemy. Pomóż nam widzieć poza naszymi obecnymi okolicznościami i utrzymać nadzieję żywą w naszych sercach. Święta od niemożliwych spraw, prosimy o Twoją ochronę nad naszymi rodzinami, naszą pracą i naszymi marzeniami. Niech Twoja obecność pociesza nas w chwilach samotności i zniechęcenia. Wstawiaj się za tymi, którzy zmagają się z chorobami, trudnościami finansowymi lub konfliktami osobistymi, aby znaleźli ulgę i rozwiązania. Błogosławiona Święta Rito, prosimy, abyś pomogła nam przekształcić nasze wyzwania w możliwości rozwoju. Obyśmy jak Ty przyjmowali z pokorą próby życia, ufając, że Bóg wykorzysta je dla naszego dobra. Naucz nas wytrwałości w modlitwie, nawet gdy odpowiedzi wydają się opóźniać. Wstawiaj się za nami, Święta Rito, abyśmy mieli rozeznanie w naszych decyzjach. Prowadź nas, abyśmy mogli rozróżnić, co powinniśmy zmienić, a co powinniśmy zaakceptować w naszym życiu.
Niech Twoja mądrość oświeca nas w momentach wątpliwości i niepewności. Święta Rito, patronko trudnych spraw, prosimy o Twoje wstawiennictwo, abyśmy mogli pokonać przeszkody, które wydają się nieprzezwyciężone. Tak jak Ty stawiłaś czoła przeciwnościom z odwagą, obyśmy znaleźli siłę, by kontynuować naszą podróż, ufając w miłość i miłosierdzie Boga. Prosimy za Twoim wstawiennictwem, aby Pan odnawiał nasze siły, gdy czujemy się wyczerpani. Obyśmy jak Ty znaleźli w Jezusie źródło wszelkiej nadziei i pocieszenia. Pomóż nam nie poddawać się w obliczu trudności, ale wytrwać z wiarą i determinacją. Święta Rito, Ty, która znasz udręki zmartwionych serc, wstawiaj się za tymi, którzy czują się zagubieni lub opuszczeni. Niech Twoje współczucie dosięgnie tych, którzy cierpią w milczeniu, przynosząc im pewność Bożej miłości i nadzieję na lepsze dni. Prosimy, Droga Święta, abyś nauczyła nas kultywować wdzięczność we wszystkich okolicznościach. Obyśmy, naśladując Twój przykład, rozpoznawali codzienne błogosławieństwa w naszym życiu, nawet wśród trudności. Pomóż nam zachować wdzięczne i ufne serce. Święta od niemożliwych spraw, prosimy o Twoje wstawiennictwo, abyśmy mogli doświadczyć uzdrowienia naszych ran emocjonalnych i duchowych. Niech Twoja współczująca miłość dotknie najgłębszych zakątków naszej duszy, przynosząc pokój i odnowę tam, gdzie jest ból i uraza. Wstawiaj się za nami, Święta Rito, abyśmy mieli odwagę podjąć konieczne kroki w kierunku naszego osobistego i duchowego wzrostu. Niech, zainspirowani Twoim życiem oddania, w pełni zaufamy Bożym planom dla nas, przyjmując Jego wolę z miłością i posłuszeństwem. Święta Rito, prosimy o Twoją ochronę nad naszymi projektami i marzeniami. Niech Twoje wstawiennictwo otwiera drzwi tam, gdzie wydają się być tylko mury, i niech widzimy możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko przeszkody. Pomóż nam trwać w wierze, wiedząc, że nasz czas zbiorów nadejdzie. Prosimy, Droga Święta, abyś wstawiała się za tymi, którzy stają przed trudnymi decyzjami. Niech Twoja mądrość ich prowadzi, pozwalając im rozeznać najlepszą drogę do podjęcia. Niech mają odwagę działać zgodnie z wolą Bożą, ufając Jego opatrzności.
Święta Rito, adwokatko spraw niemożliwych, prosimy o Twoje wstawiennictwo, abyśmy mogli przezwyciężyć strach i niepokój, które często nas paraliżują. Niech Twój przykład zaufania Bogu inspiruje nas do podjęcia kroków wiary, nawet gdy droga przed nami wydaje się niepewna. Wstawiaj się za nami, święta od udręczonych, abyśmy mogli znaleźć siłę we wspólnocie wiary. Niech będziemy zdolni do dawania i otrzymywania wsparcia, pamiętając, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach. Naucz nas być narzędziami Bożej miłości dla siebie nawzajem. Święta Rito, prosimy, abyś pomogła nam zachować naszą wiarę żywą i gorącą, nawet w najbardziej wymagających momentach. Obyśmy jak Ty pozostawali wierni w naszej pobożności, ufając, że Bóg słyszy nasze modlitwy i działa na naszą korzyść we właściwym czasie. Prosimy, Droga Święta, o Twoje wstawiennictwo, abyśmy mogli doświadczyć głębokiej odnowy duchowej. Niech nasze serca będą przemienione przez Bożą miłość, dając nam siłę, by stawić czoła każdego dnia z odnowioną nadzieją i niezachwianym zaufaniem. Święta Rito, patronko spraw niemożliwych, wstawiaj się za wszystkimi naszymi niewypowiedzianymi potrzebami, tymi, które zachowujemy w ciszy naszych serc. Niech Twoje potężne wstawiennictwo zaniesie nasze prośby do stóp Jezusa, ufając, że On w swojej nieskończonej miłosierdziu spełni je zgodnie ze swoją wolą. Dziękujemy, Święta Rito, za Twoją miłosną obecność w naszym życiu. Niech Twój przykład nadal inspiruje nas do życia w wierze, nadziei i miłości. Pomóż nam ufać, że tak jak Ty doświadczyłaś Bożej łaski w swoim życiu, my również jej doświadczymy. Amen. Przypominamy wszystkim, którzy modlą się z nami, że mamy jeszcze dwie modlitwy pojawiające się na ekranie. Zapraszamy do wybrania jednej z nich, aby kontynuować tę modlitewną wspólnotę, wzmacniając naszą wiarę w Chrystusa Jezusa. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, aby otrzymywać więcej modlitw takich jak ta. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże waszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Niech wszyscy, którzy oglądali ten film, będą błogosławieni odnowioną siłą, nadzieją i pewnością Bożej miłości. Amen.